7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
What is you crazy mother?
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Gdzie my jedziemy, sami jeszcze nie wiemy.
Zobaczymy.
Mapy słuchamy, prowadzi nas raz tu, raz tam, raz siam. No mam nadzieję, że znajdziemy, ale jedziemy kogoś odwiedzić, może trochę potańczymy.
Tyle tras, co ulic. No ja raczej tak nie, ale ty może tak.
No i już się zaczyna, no i już się zaczyna. No ciekawa jestem, czego namówimy do tego, żeby potańczył, czy nie. Ja jestem za, ale ty oczywiście nie. Jak zwykle, dyskusja.
Ja złe buty dzisiaj założyłem.
Aha, czyli wymówka złe buty. No zobaczymy, jak to będzie. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie ciekawi, kogo my dzisiaj odwiedzimy i jak tam będzie.
Pamiętajcie, że na milion subów Adrianna goli włosy. <laughs> Całą głowę.
Teraz już mi, słuchajcie, teraz będzie mi to przypominał dzień w dzień, co nie?
Tak. <laughs>
My dotarliśmy już, kochani.
Spokojnie, mnie nie ma.
Jesteśmy we Wrocławskiej Akademii Tańca. I kto tutaj uczy tańczyć?
To jak ktoś trafia do mnie, to...
Najlepszy seksuolog i pedagog i psycholog w Polsce, który robi też edukację seksualną dla młodzieży. Zaraz wam go pokażę.
Chodźcie, chodźcie do szatni.
Dzień dobry.
Cześć, dawaj, jestem Adrianna. Cześć, Adrianna. Cześć, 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 cześć dziewczyny. No nie mówcie do mnie.
Macie jadę.
Krępujcie się, nie stresujcie się. Wszystko jest super, co nie?
Macie dla Ady
I co, kochanie?
No tak, koniecznie. Co? No zajebiście.
Nagrywam cię.
Dzień dobry. No.
Dobra, jego chcę przedstawić, tak jak już mówiłam.
A
Dobra, tylko skarbie
A tu jest
to za sekundę zrobimy.
tu jest głośno.
głośno, dobra, to za chwilę, bo
Poczekamy.
No, za chwilę, za chwilę, czekajcie.
jest głośno, bo tańczą dzieciaki. Co, zaczynamy. Czy ja będę tańczyć, tego nie wiem, ale Konar na pewno będzie tańczyć. Dzisiaj będzie.
No oczywiście, ale tylko z Adą, słuchajcie. Dziś nauczymy Adę, jak się tańczy.
Ojej, to będzie dramat, więc oglądajcie dalej. Dziewczyny już są gorące, już się rozgrzały.
Rozgrzewają się.
Będą teraz pokazywać swój układ. Zobacz.
Gotowe? Okej. To była tragedia. To była masakra po prostu. Po prostu, słuchajcie, moje oczy płonęły po prostu, to była tragedia.
Wiesz, jakim jesteśmy stresie, człowieku?
Ale słuchajcie.
Ale kogo to być raz? Jesteśmy po prawie tygodniu bez tańczenia.
Straszne. Jeszcze raz. Okej.
Zestresowały się, no co? W lusterku się zobaczyły na pewno.
Oj, tam się zestresowały.
Tak.
Świetnie, brawo. O to chodziło. Ada, chodź teraz.
I brawo.
A gdzie ja nawet...
Chodź, dawaj. Słuchajcie, Ada, dawaj.
To jak ja tańczyć nie umiem.
No ale dasz radę.
Dobra, a co?
Lecimy. Raz, dwa, włóż kaptur, w dół, hop.
I klatka. Bum, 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 bum. Jeszcze raz, uwaga. I raz, dwa, kaptur w dół, hop. I klatka. Bum, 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 bum.
A czekaj, bo ty robisz tak i tak, tak?
Tak. Przód, tył, przód, tył. Bum. Dobrze i teraz fala w bok. Fala, hop. W prawą.
Nie ta strona!
I zobacz, czekaj, uwaga. Tam. He?
O Jezu!
No dajesz, dawaj, uwaga, i raz, dwa, trzy i cztery. Klatka, hop, klatka i w prawo fala. Fala i do boku. Bok, dostaw, drugą. Bok, dostaw, bok, dostaw, bok, dostaw. Świetnie. No.
Super!
Dla niej to trzeba, wiecie co? Pięta, palec, masło, smalec.
Poletka, pięta, palec, masło, smalec. Uwaga, jeszcze raz.
Ja tylko tyle umiem zapamiętać. Skleroza, no co? Super!
Dajesz radę, kochanie.
Słuchajcie, a potem to nagramy do TikToka.
Przyjdę jeszcze 10 razy i będzie git.
No.
Ej, bum, bum, i bum, bum, brawo! Możecie się napić i zaraz tańczycie solówy. No znaczy solowy, improwizację.
No powiem ci, nigdy nie tańczyłam w tym, tak o wiesz, razem, ale gdzie koordynację mam
Ale dałeś radę. Zaraz to nagramy
Pięknie.
kiepską?
jeszcze na TikToka.
O Jezu. Nie, ale powiem wam, zajebiście tu jest, czuję się mega super.
No.
Ale wam mówiłam, on jest tak, psychologiem, seksuologiem, mediatorem, tak.
Mediatorem, pedagogiem, trenerem tańca. <laughs> Jeszcze pianistą, że tak naprawdę pomrocznej.
Dobra, to wiesz co, powiedz lepiej, czego nie umiesz, będzie krócej.
Odchudzać się! <laughs> Tego nie... I oszczędzać nie potrafię. O, to jest jeszcze jedna rzecz.
Kocham.
No.
Kocham po prostu.
O, a się też zmęczyłem.
No nie, no jest,
No.
Ale uczysz ludzi od jakiego do jakiego wieku?
słuchajcie, jest zajebiście.
Najmłodszych mam 5-latków.
No.
Najstarsze panie latino tak po 60 są nawet. Więc jak uczę tu każdego.
O kurde. No to wiecie, gdzie się zapisać.
No.
Słuchajcie, i ten jeszcze, kto nie umie uprawiać seksu i nie wie, gdzie się zakłada kondomy, czy kondomy są tylko dla kobiet, czy kondomy są tylko dla mężczyzn, czy zakłada się na palec, czy zakłada się gdzieś tutaj.
To na TikToka.
On wszystko na TikToku umie wytłumaczyć. Jemu można zadawać pytania. Można ci wysyłać też zdjęcia, czy nie?
<laughs> Zdjęcia nie, już takie
Na Instagramie.
Dobra, bez zdjęć.
dostawałem.
Bez zdjęć.
Już takie dostawałem, już takie dostawałem, no.
Tak?
Takie już dostawałem.
Dobra, bez obrazków, kochani. Chyba że to jest kreskówka.
Też nie, bo też dostawałem, nie.
Dobra, kreskówki też nie chcę, więc tylko pytania, on odpowiada wszędzie, gdzie tylko się da.
Nie ma nawet opcji. No.
Jest naprawdę zajebisty. A jak ktoś potrzebuje psychologa, naprawdę polecam. Znaczy ja jeszcze nie korzystałam, ale...
Jeszcze, <laughs> jeszcze.
<laughs> Jeszcze nie korzystałam, ale bardzo dużo mi ludzi pisze, że jestem psychiczna, więc może kiedyś pójdę na terapię.
No, przyjdź. Okej.
Ja się zmachałam, więc muszę napić się coś zimnego. Co do odchudzania.
Twoje zdrówko. <laughs>
Siądę se, popatrzę, jak one tańczą, bo są zajebiste.
I grupa numer 3.
Aha, czyli one tańczą tak by freestyle teraz.
Tak, to są improwizacje, jakby tańczą co chcą do muzyki, którą ja puszczę. Czyli wszystko, co potrafią, co czują, razem gdzieś tam łączą.
Aha, czyli same muszą sobie wymyśleć, tak?
Tak jak na imprezie.
Mhm.
Jak na imprezie.
To trochę tak, jak my na scenie w Hechu.
A no, dobra, dobra.
Trochę tak. Lepiej, o wiele lepiej.
Kurde, kamery mi nie starcza, żeby objąć ich wszystkich.
No bo dużo ich jest, ale fajnie.
No. Dawaj, kochanie, dołącz.
Dawaj!
Perfect.
Brawo! Super! Możecie się napić.
Brawo!
To było dobre.
To słuchaj, jak już Barbie leci plastikowa, to ja muszę, kurde, tańczyć, to nie da rady inaczej.
Nie ma inaczej, nie?
Patrzcie, dziura na bąki. Można pierdzieć, kochanie.
Wynalazek dla ciebie, bo ty największy pierdzioch jesteś.
Razem z sobą.
Nie, na pewno nie. Kiedyś zrobimy, wiesz co?
No je.
Może zrobimy kiedyś tak, nagotujemy takiej zupy fasolowej. Niech ludzie napiszą, kto najbardziej pierdzi po tej zupie i kto największe bąki strzela i najgłośniej. Zobaczymy, kto wygra.
Dobra, zrobimy zawody w pierdzeniu boków.
Ciebie pobić to jest tragedia.
<laughs> Co, kochanie?
Dobra. No robimy sobie zdjęcie.
No i pięknie. Kurde, celebrytka.
I drugi dla mnie, dla Mai.
<laughs>
My kochamy panią bardzo.
Dla Mai?
Tak.
Się w ogóle zastanawiam, czy by do niego nie przyjść. Wiecie, co on mi zaraz powiedział, co on za tańce prowadzi?
No, dla pani na przykład burleska, latino dla pani, sexy dance, takie wiecie.
Ale ubierają się też sexy u ciebie?
No, oczywiście.
Podrywają go.
Nie.
Jak nie?
Nigdy.
Nie wierzę!
Ja jestem jak najlepszy przyjaciel dla nich.
Naprawdę?
Naprawdę.
Czyli zwierzają ci się w trakcie tańca.
Też. O wszystko się dzieje. Więc Ada, czekam na ciebie.
Ja kocham go po prostu.
Oj, kocham.
Ale taką burleskę bym zobaczyła, powiem ci szczerze.
No to zapraszam.
Słuchajcie, chcielibyście mnie zobaczyć w takim stroju burlesk, jak ja na krześle się ten jak wąż wije?
No. Piszcie w komentarzach, zobaczymy.
A mógłbyś mi pokazać takie coś?
No, okej, spoko.
O, czekajcie, on nam pokaże.
Powiem wam, że to była najseksowniejsza burleska, jaką widziałem w życiu. A dlatego, że tylko jedną widziałem.
No.
<laughs>
Och,
O, ja bym się nadawała, co nie? To byś wie.
ale no to musisz przyjść w końcu.
Więcej byś się pośmiał niż potańczył.
Ale to musisz przyjść i będziemy tańczyć.
O Jezu.
No, ja ci mówię.
Najpierw pójdziemy do Hacho potańczyć. Ci zmachałam.
Tak, nowe foty. I podobało się dzisiaj?
Powiem ci zajebiście, jesteś zajebisty, zawsze cię uwielbiałam, ale dziewczyny masz fajne. Fajnie tańczą. Ta jedna szczególnie, kurde, jakie ona ma kocie ruchy, ta dziewczyna.
Świetne są. Majka, no.
To jest hit po prostu.
Majka, pozdrawiam.
Ale ty jesteś też kotem.
A, dziękuję.
Kurde, słuchajcie, typ.
Nie, jak ja bym schudł do swojej normalnej wagi o te 20 kilo.
No ale schudniesz przecież teraz.
To dopiero. Schudnę, słuchajcie. Trzymajcie kciuki.
Powiedz, jaką masz motywację, kurde.
Jego motywację musicie znać.
Słuchajcie, kupiłem sobie garnitur pewnej marki drogiej.
No Gucci, no co?
Gucci, no Gucci, ale słuchajcie, dwa rozmiary za małe.
Mów, nie żarcie.
<laughs> Tylko po to, żeby schudnąć do tego sierpnia. Słuchajcie, i to jest pozytywna motywacja, naprawdę.
Ja widzę to tak samo. Także kupujcie sobie drogie ubranie, po to, żeby do niej schudnąć.
No.
<laughs> Jak kocham.
Tak, dokładnie tak. Więc mam motywację.
Uwielbiam.
Zobaczcie, w sierpniu wstawię foty w samych bokserkach Calvina Kleina.
Ja czekam.
Zobaczycie, ja wam mówię. <laughs>
Czekam, czekam, aż ten Calvin Klein wychodzi z tego Gucci tutaj.
No.
Jak ci się podobało?
No mi się podobało, było fajnie.
Jezu, ja go tak lubię, to jest tak szczery człowiek, naprawdę, mądry, jeszcze zajebiście tańczy, co nie?
No to prawda.
A czego ty nie lubisz tańczyć w zasadzie? Ja się trochę poruszałam i już mi się jelita uruchomiły, trzeba jechać do domu.
Jakoś tak... Nie wiem, jakoś tak mam... A jaki facet lubi tańczyć? No na pewno są jacyś, ale ja tak...
No ale dlaczego to jest taki problem, jak dupą ruszacie? Przecież ruszacie też jak ruchacie.
No z tym akurat nie ma problemu.
Jaki problem ty? Ty tańczyłeś kiedyś w ogóle, jak byłeś mały, prawda?
No ja tańczyłem tańce towarzyskie.
Wiesz co?
<laughs> I nawet jeździłem na zawody i do tej pory gdzieś u babci leżą jakieś puchary, medale.
Ja coś miałem. To nie wiem, dlaczego nie lubisz tańczyć. Ja nie rozumiem tego.
No po prostu to dla mnie nie jest komfortowe, no.
Nie czujesz bluesa, tak? Nie czujesz bluesa, po prostu. Kiedyś zgubiłeś po drodze, jak rosłeś, po prostu rytm.
Tak.
Tak, i teraz po prostu muzyka ci w tańcu nie przeszkadza. I masz z tym problem teraz, żeby dupę ruszać do rytmu, tak?
No taki mam problem. Idealnie to wytłumaczyłeś.
Zajebiście.
Rolki to lepszy pomysł dla mnie.
Nie no, to w ogóle. Dalej nie kupiłeś tych rolek.
No jeszcze nie. Poczekamy.
Słuchajcie, i to jest właśnie to, kochani, nie.
Ale to zobacz, bym kupił, a śnieg był.
O!
A?
I teraz już nie ma na przykład.
No to może znowu będzie.
Wyobraź sobie, że śnieg był tylko jeden dzień.
Dobra.
Wiecie co, i z nim to tak jest, jak wy nieraz piszecie do mnie, czemu ja się tak na niego denerwuję? Ja się nie denerwuję, mnie po prostu nie mogę wyjść z podziwu, na co ten człowiek ma w życiu czas. Ja nie wiem, czy jak ja miałam tyle lat jak ty, tyle lat co ty, czy ja naprawdę miałam tyle czasu? Chyba nie.
Kocham cię, ty perliczko.
To co, jedziemy do domku, kochanie.
No jedziemy.
Już się robi mroczno.
Zobaczcie tę ulicę, kurde, tu.
Dlatego jest tak głośno, słuchajcie, dlatego tak się trzęsiemy, bo tu jest taka ulica tragedia we Wrocławiu, że cały czas telepie się wszystko.
No. Kochani, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się cieplutko i buziaczki dla was.
Pamiętajcie, że na milion subskrypcji goleję głowę.
Już przestań z tym nareszcie.
<laughs>